Siemandero. Wody przybyło dosyć. Także pobawimy się dzisiaj neodymkiem. Znaczy ja się pobawię. F dwieście Magtom. Do zabawy. Siu! Kiedyś z Odynem byłem, to tutaj monety na wierzchu znajdowałem. Jakieś kopiejki, czy co to tam było. O! Makaron i kapsy. Taka korba. Tu na brzegu widzę metal. Miedziucha i złom. No ja. Coś jest, albo i nie. Coś ciężkiego się zapowiadało. Tam się zaczepiło coś. Do wiadra. Albo kamień. Albo kotlet. Tutaj chyba. Albo korzeń jakiś. Nie, chyba korzeń. Och. Takie buty. Co to to? Hak do wędzenia. Jakiś rzut. Taki. Kamienie. Kamienie to żelazo jest. I tu żelazo. Będzie holowało. Tada. Meteoryt. Nie zbieram. Tada. Tu jest milion gwoździ. Jak mrówki.
Żelazo. Jakieś takie. Tu ktoś gwoździ nie żałował. Konkretnie. Tuś chyba jest. Albo znowu gwoździe. Nie. Mozaika. Nie no, gwoździ. Skąd tu tyle gwoździ? Ostatnio Łukasz Podkarpackie Wykopki trafił na taką gwoździową miejscówkę. Czuć jakiś tam zaczepik mały. Chyba mały. No dzisiaj to jest gwoździowo konkretnie. Jest holowanko czegoś. Czuć. A i jeszcze do kolegi Ale. Alie. Dokładnie tak, na kanał zapraszam. Bo się dzisiaj dzięki Mustafie dowiedziałem, że pokazuje tam fajnie, pięknie, gdzie mieszka i w ogóle ciekawie opowiada. Także pokażę się logo do jego kanału, ikona i link. Pozdro wielkie. Kolega jest z U S A. Wszystkiego nie pokazuję, bo co rzut to są takie żelazka. To, to, to? Chyba chce być żelazem. Dobra. Któryś tam rzut. I znowu taka mozayczka. Kamień, co chciał być żelazem i gwoździe. I inne. No tu jest milion tych gwoździ. Siekanych na drobno. To i to. Cusik jest. Kawałek sprężyny. I bezodorant. Co to będzie? Żelazo. Git majonez. Coś zaczepione jest. I no co? O, takie rzeczy.
Gwoździolandia, Kapslandia, meteoryty z jakimś żyjątkiem. Żyjątka do wody. Gwoździe. Nie wiem, czy to pół podkowy było? Czy nóż jakiś? Mucha się złapała. Mucha na pstrąga, czy na coś to było? Takie coś. No myślałem, że młotek. Jakieś żeberko. I łańcuch. No, z pół kilo mają. Sprężynki i inne żelastwa. Takie rzeczy tylko w rzece. Odczułem zaczepienie kamienia i czegoś takiego. Plątanina. I koniec zabawy. Porzucane. Neodymka trzeba umyć. Jakieś dziesięć kilo złomu, ale liczy się zabawa. Pozdrawiam i do następnego. Hejka!